Pobożna przemoc i zbytnia wyrozumiałość niektórych ateistów. Chciałbym dzisiaj powiedzieć o tym, że większość z nas jest zbyt pobłażliwa dla praktyk ludzi religijnych. Pierwszy przykład. Otóż niedawno odbyłem rozmowę z osobą, która broniła ludzi oburzonych zachowaniem Dody, która nazwała e, autorów Biblii naprutymi winem. Stwierdził, no, że przecież jakby ciebie ktoś obrażał, to też byś się czuł źle. No owszem, czułbym się źle i być może bym się rzeczywiście obraził, już bym się nie odzywał do takiej osoby. Ale moim zdaniem istnieją dwie ogromne różnice. Pierwsza różnica jest taka, że co innego obrażać daną osobę. Na przykład ten tramwajarz jest, nie wiem, pijakiem, nie umie prowadzić tramwaju, co jest nieprawdą. Jest to oszczerstwo, prawo obejmuje takie rzeczy i w tym momencie tramwajarz motorniczy ma prawo dochodzić sprawiedliwości, udowadniając sądowi, że jest człowiekiem trzeźwym, sumiennym i tak dalej. Natomiast drugą rzeczą jest powiedzenie, uważam, że filatelistyka jest głupia. Zbieranie znaczków jest bez sensu. Znaczki są brzydkie. Czy jest to powód, żeby kogokolwiek wsadzać na rok do więzienia albo zmuszać go do płacenia pięciu tysięcy złotych? No każdy rozsądny człowiek zgodzi się, że to nie jest żaden powód. Aczkolwiek każdy filatelista ma się prawo obrazić na kogoś, kto no, obraża jego hobby. Dokładnie to samo mieliśmy w przypadku owych autorów e, Biblii, którzy zostali obrażeni. Oni nie zostali obrażeni, oni nie żyją albo w ogóle nie istnieli. Takich osób nie można obrazić. Zresztą czy ktoś pytał ducha króla Salomona, on być może istniał, czy poczuł się obrażony? Kto wie, może on lubił wino. Prawda? No więc to nie jest to samo przede wszystkim. Obrażanie czyjegoś hobby, czyichś ulubionych postaci literackich, znaczków, yy, kolekcjonowania samochodzików na resorach, a co innego to obrażanie żywej osoby. Zdarzają się gorsze przypadki niż płacenie pięciu tysięcy złotych, na przykład przypadki rocznego siedzenia w więzieniu za to, że ktoś obraził czyjeś hobby. No jest to skandal i moim zdaniem nic nie różni religię od hobby. Dla kogoś, kto w to wierzy, jest to coś ważnego, ale dla kogoś, kto patrzy na to z zewnątrz, jest to tak samo ważne jak zbieranie znaczków dla kogoś, kto nie jest filatelistą. Dokładnie tak samo. Eee, inny przykład. No, ogromnie troszczymy się o prawa ludzi wierzących. Eee, oburzamy się, jeśli nie pozwala im się robić wszystkiego, co chcą. Wielu z nas, ci bardziej umiarkowani ateiści. Ale chciałbym zwrócić uwagę na to, że prawie nikt nie staje w obronie ich dzieci. Tak? No mówimy, że piękna tradycja, obrzezanie, yy, Uczenie rzeczy związanych tylko i wyłącznie z oryginalnymi jakimiś tam starymi tradycjami, przekuwanie uszu, oczu, wypalanie tatuaży i tak dalej. No wszystko to bardzo fajne, ale dlaczego troszczymy się bardziej o prawa osób dorosłych niż bardziej o prawa dzieci? Załóżmy, że dorosły może robić co chce. Może sobie coś odciąć, może sobie przybić dziury w ciele, może się ukrzyżować jak ludzie na Filipinach, ale to nie zwalnia społeczeństwa z troski o dzieci. Żaden dorosły człowiek, nawet rodzic, nie ma prawa przybijać swojego dziecka do krzyża, e, uszkadzać, tudzież usuwać jego narządów płciowych, zabraniać mu być zdrowym, zabraniać mu edukacji. Nie ma prawa posyłać dziecka do szkół, gdzie biologia jest przekłamywana poprzez kreacjonizm. Tu tolerancja, jeśli idzie aż tak daleko, jest czymś w jakimś sensie przestępczym, złym. Nie powinniśmy pozwalać dorosłym ludziom znęcać się w ten sposób nad młodymi ludźmi. Tu przypomnę, że chodzi również o edukację. Eee, inny argument, który w świetle ostatnich wydarzeń, które świadczą o dosyć sporym fundamentalizmie części naszego społeczeństwa i pre- preferowaniu tego fundamentalizmu przez e, sądownictwo w Polsce, jest taki, no, że wielu ludzi mówi mi, że no nie jest tak źle, przecież z katolikami można świetnie spędzić czas. Ja ostatnio, chociaż jestem radykalnym ateistą, e, piłem przy stole z moim sąsiadem, ultrakatolikiem, pięć godzin i wcale żeśmy się nie kłócili. No, rzeczywiście wielki sukces, pić z kimś pięć godzin i wcale się nie kłócić. Oczywiście, że z człowiekiem można się na- napić. Jestem przekonany, że nawet niektórzy naziści pili z Żydami, jeśli nie dostali jakiegoś rozkazu, żeby zrobić coś innego. Ale istnieje pewien moment, okrzyk bojowy, coś wzywającego do zbiórki, do, do działań, który sprawia, że w pewnym momencie osoba, z którą się piło przez te pięć godzin, staje się obcym, staje się innym. Każda religia mówi o tym, że ludzie, którzy w nią nie wierzą, są źli, są gorsi, że należy z nimi walczyć. No i tutaj prosty przykład. No, Jan Paweł drugi, kiedy umierał, pokazał, jak bardzo mogą się zmobilizować ludzie, którzy wierzą w katolicyzm. Nagle ci wszyscy umiarkowani, leniwi ludzie, no naprawdę wpadli w szał jakby tego wielkiego spektaklu. Akurat ten spektakl nie był groźny, poza pewnym moim zdaniem ogłupieniem, tak? Bo byliśmy wtedy odcięci od świata. Nie dochodziły do nas żadne inne informacje. Być może jakby nawet ktoś spuścił bombę atomową na jakieś duże miasto, to byśmy się o tym nie dowiedzieli. Bo mieliśmy spektakl. No ale to powiedzmy nie było nic takiego strasznego, tak? No ale na przykład wojny w Jugosławii, Chorwacja, Serbia. Przecież ci ludzie normalnie, jak nie było wojny, no byli normalnymi sąsiadami, tak samo Hindusi muzułmanie i Hindusi hinduiści, tak? Ale jak w pewnym momencie ktoś strzelił w, w palce, pstryknął, powiedział, że Bóg czegoś chce, No to wtedy sytuacja ulegała diametralnemu odwróceniu i można nawet powiedzieć, że im bardziej łagodne były stosunki między, między sąsiadami wierzącymi w różne religie, tym w momencie obrony tychże religii przemoc była tym bardziej gwałtowna, sadystyczna i w jakimś sensie irracjonalna, że była to przemoc dla samej satysfakcji zadawania bólu, cierpienia. Tak się zdarzało niestety w Indiach podczas różnych czystek na tle religijnym, a nie politycznym czy rasowym. I tak samo zdarzało się w Chorwacji i Serbii, też na tle różnych pogromów, na tle głównie religijnym, a nie państwowym, etnicznym i tak dalej, i tak dalej. Jak wiemy, Serbowie, Chorwaci to jest w zasadzie jeden etnos, jedna rasa, jeden lud, tak? Różni ich religia. Brutalność ich sporów no, stała się potężną, ponurą legendą dwudziestego wieku, zarówno podczas drugiej wojny światowej, jak i później. E... Nie dość dobrze też my, niektórzy z nas, umiarkowani mm, ateiści, którzy uważają, że no, może ktoś, kto chce zamknąć Dodę, ma rację i tak dalej. E, ja się do takich osób nie zaliczam, jak się domyślacie. Nie dość dobrze mm, badamy przypadki dyskryminacji. Obecnie jest ostatnia faza, już jutro przyjeżdża nasz gość Sanal Edamaruku z Indii. Jest ostatnia faza załatwiania dla niego sal i przy okazji załatwiania sal no, pojawiają się elementy dyskryminacji. Ktoś nie udostępnia sali, bo lubi papieża, a, a Sanal ośmielił się kiedyś tam powiedzieć coś złego o papieżu. Ktoś po prostu w ogóle nie lubi ateistów, ktoś nie lubi tego, ktoś nie lubi tego. Takie same problemy wielu ludzi ma w pracy. Wielu ludzi boi się przyznawać do ateizmu, bo wie, że może zostać zwolnionymi z pracy albo nieawansowanymi w pracy za swoje poglądy, za swój światopogląd. I nie jest to coś fajnego, tak? To nie jest, że a, trudno, szef mnie dyskryminuje, wyrzucił mnie z pracy, ale pójdę, napiję się z nim przez pięć godzin piwa, bo przecież z katolikiem można się dobrze napić, tak? Albo nic nie szkodzi, ludzie mają różne hobby, nic z tego, że rektor jakiegoś tam uniwersytetu należy do Opus Dei, które niejako zakłada dyskryminację celowo, planowo. Jest to jedna z głównych misji tegoż. Yy, to jest bardzo szkodliwe. Tutaj żadne pięć godzin picia, yy, jakaś wspólna wyprawa łowiecka tego nie zmieni, że z uwagi właśnie na dyskryminację pod kątem religijnym życie ludzkie jest marnowane. Ludzie są zamykani, ludzie są zmuszani do płacenia bardzo pokaźnych sum pieniędzy, tudzież nawet są zamykani w więzieniach. Tak? Czyli wszystkie trzy rzeczy, które mogą być przykre dla człowieka. Oczywiście wiemy, że są miejsca na świecie, w których ludzie po prostu bywają zabijani.
jako że nie wierzą w to, co się powinno wierzyć. I każda religia, nie tylko islam, ma takie miejsca. Również katolicyzm i protestantyzm mają takie miejsca, bo przecież to nie tylko Francja jest katolicka, prawda? Mamy w południowej Ameryce katolików, w Afryce mamy katolików i tam wielu ludzi zginęło za to, że ośmielało się nie być katolikami. I moim zdaniem nikt, kto nie, nie odciął się od tych poglądów, nie potępił ich.